Witam wszystkich. Dzisiaj porównam plac Darii. Dzisiaj było wielkie sprzątanie. Może nie wielkie sprzątanie, ale tygodniowe sprzątanie boksów. Bo co tydzień, raz na tydzień wyrzucam tak do zera. No. Raz na tydzień wyrzucam do zera. I po prostu się bawię. No tutaj kurwa syf. O. Tam jest grabiarka, czeka już na, na zimowanie. Została umyta, przesmarowana. Będzie oczywiście tutaj składowana tam z tyłu. Ale muszą tam jeszcze dwa balotki zejść. Dwa balotki zejdą, bo tu jest full. Tu zejdą jeszcze te dwa baloty. I ona wejdzie tu po całości i tutaj będzie od razu do... Będzie tu wejdzie jeszcze rotacyjna. I wejdzie... Co jest? Yy, rotacyjna i... I jak zejdą wszystkie baloty, to presę jeszcze tam włożę, bo presa jest na razie tam w tamtym garażu drugim. Przez ten, przez alternator, nie wiem czy widać, widać, powinno być widać, się kontrolka pali i tak do, do trzeba dać około tysiąca obrotów, żeby zgasła. Nie wiem, czy wszyscy tak mają, napiszcie w komentarzu, czy tak wszyscy mają. Czy tylko ja tak mam, że mi się pali ta kontrolka. Eee, tutaj chyba weźmiemy, zamkniemy. Tak, bo konie i tak tu przyjdą, i tak tu przyjdą. Tutaj zamkniemy, bo koniki tu przyjdą na pewno. A jak, wej- a jak przyjdą, to będą, będą chciały wejść do garażu, poskubać sobie balota, a balot jest tam. A po drugie mają bardzo dużo trawy na zewnątrz jeszcze, więc je, jedzą sobie trawkę. Radyjko, cyk. No, dzisiaj był u mnie pan Józek swoją trzydziestką. Zabierał gnój. Nie wiem, może ktoś jest z okolicy Sycowa. Może, może chce gnój za free. Tylko co drugi tydzień trzeba byłoby zabierać ode mnie to gówno.
Nie, może ktoś chce. Jest takie ogłoszenie wystawione przeze mnie na O L X-ie. Jakby ktoś chciał. Zapraszam do kontaktu, nie ma problemu. Jestem za. Oczywiście za free. Chyba że ktoś jeszcze nie, nie ma co robić ze słomą. Ktoś nie ma co zrobić ze słomą, to wtedy jeszcze słomę mogę wziąć. Sam se przyjadę, sam se spresuję. Może, oczywiście możemy się dogadać jakoś. Wszystko jest do dogadania. Nie mam problemu. No. Co jest? O, jest. No dobra. A, jakby ktoś chciał wiedzieć albo znać moją opinię na temat tych odciągów, zajebisty. Polecam w chuj. Czy do rota- może do jakichś precyzyjnych sprzętów to może nie, ale tak jak rotacyjna brony czy coś w tym stylu. Yy, idealnie się nadaje. I cyk. Jedziemy. Piąteczka. I per, per, per jedziemy. A, na wodę trzeba wyłączyć. Trzeba wodę wyłączyć. Bo znów zapomnę, kurwa. I znów będzie kurwa bajorko tylko. A tak, woda wyłączyna. Per, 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 per. Najpierw zrobimy lążownik. Lążownik w koło jest ładnie poryty, a na środku jest kurwa zarośnięty. Na środku zarośnięty, kurwa. Za słabo używany. Tak mówią. Dobra.
Dobra. Zamykamy. No i pięknie jest. No tutaj chujowo wyszło mi to. No ale dobra. Dobra jest. To się później elegancko roz, jak to mówią, rozplantuje. Rozplantuje, rozplantuje i gitara będzie. Jak kurwa. Buciki mi się, buciki mi się za, zatupcą. Aj, tupa. Dobra, elegancko. Nawet ładnie w to wyszło. Dobra. O. I ty. Tak ładnie to wychodzi. Było krzywo, jest równo. Pięknie. Ha. Życie ko końskie. Ży żyć dadzą. Kurwa. E, siema. Cześć. Gdzie idziecie? Co? Gdzie idziecie? O, Olek biegnie. A to jest wariatny. To jest wariatny. Patrz, patrz Olka głupiego. A, ten to jest na gorącej wodzie kąpany, nie? A to trzeba być mądrym kuniem, a nie głupim, nie? O. Super. Ten wiecznie w ochraniaczek. Kuń w ochraniaczek. Ebi. Ebi. To jest mój koń. Czteroletnia kobyła. Bardzo ładny konik. Widać, że to nie sportowe, że to jest typowo od pługa ciągnięte. To jest taki... O, i pak, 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 pak. Plac skończony. Jedziemy tylko konie stąd przegonić. Bo musimy prze, przegonić je stąd. Ze względu na to, że tutaj jeszcze trawa musi...
Józek ma Annę. Bo kopaczkę elewatorową to ja mam jeszcze nawet. Od nowości. O kurwa. Ale zadymienie jest straszne. Od nowości mam jeszcze. Stoi. Stoi. Stoi nieużywana. Troszkę szkoda jej, ale jeszcze stoi. Niech se stoi, nic jej nie będzie. Nic jej nie będzie na pewno. Jarek Ogarek ma taką samą. Moja jest trochę w lepszym stanie, ale <clears throat> to jest nieważne. Która w czyim stanie, w jakim stanie jest. Jest to jest. O. Kunie już, o. Zobaczyły, że tu trawa większa jest, to już szukają jelonka. O. A, ostatnio o, miałem, wam pokażę taką zmianę małą. Tutaj była szybka, tu. Ale oczywiście przez przypadek ją zbiłem. Yy, przy wożeniu balotów, tak? Na, jak woziłem tym swoim, tymi swoimi widłami na tyle. Za mocno podniosłem i pękła. No ale kij, dobra, zrobiłem sobie tutaj na nowo. Wy, wyciąłem ten, ten pałąk, bo, mi, bo mnie to denerwowało, bo nawet nie dało się samemu podpiąć przyczepy czy coś. No i następna zmiana, jaką zrobiłem, to o, złącze hydrauliczne euro. Euro złączka jest teraz. Yy, już się nie będę pierdolił z tym zakręcaniem, bo mnie to tak wkurwia, że, że nie idzie tego unieść. No i tak, poza tym nic więcej. Coś mi tutaj... Aha, dobra. No i co? No i co, no. Wszystko już jest przygotowane do, do zimy. Praktycznie, no co. Presa jest przygotowana, rotacyjna przygotowana. Może w następnym roku będzie jakiś nowy sprzęt. Zobaczymy, może będzie, może nie. Się okaże. Wszystko się okaże. Trzydziestka zapakowana. Stoi. A my idziemy jeszcze zrobić. Idziemy jeszcze zrobić, idziemy jeszcze zrobić co? W stajni musimy rozrzucić elegancką słomę. Chodź Lula, chodź. Chodź Lula, chodź. Jeszcze słomę rozrzucimy, bo jest tylko w kostkach, ładnie sobie przeschło. Ładnie sianko jest dorzucone. <clears throat> Cyk. Jest posprzątane. Już rzucimy ładnie. O. I cyk. I cyk. Jak Jarek Ogarek. Jarek Ogarek ostatnio tak jak ja miał chwilowy przestój w filmach. Weny twórczej widocznie nie miał. Nie no, śmieję się. Dobra, tak to wygląda. Ja się żegnam z wami. Do następnego filmiku. E, może coś ciekawego nagramy. Może będziemy kopać ziemniaki u Józka. Zobaczymy. Trzydziestka z Anną jeszcze nigdy w życiu nie chodziła. A chciałbym to zobaczyć, jak to ona by wydała radę sobie. Chociaż tam z Anną jest łatwiej niż z, chyba z, niż z kopaczką, bo w kopaczce troszkę wyższe obroty trzeba mieć, a w Annie to ledwo to się kula. Tak naprawdę. To przecież ten wałek. Tam tysiąc chyba, tysiąc chyba z dwieście obrotów trzeba mieć, nic więcej. No i co, i dwójeczka lub jedyneczka i powoli sobie jedziesz. I se pyrkasz. I se pyr, pyr, pyr robisz, <laughs> nic więcej. Chciałem jeszcze wam pokazać, jak to wygląda u mnie już po ścieleniu. Tutaj moje koniki gdzieś, o, tutaj Ebi jest. Ebi! Hej, daj buziaka. Chodź. Nie chcesz przyjść? Trudno. Tak wygląda moja stajnia. Już zrobiona. Elegancko wszędzie. Full. Pięć koni. Tu aż trochę za grubo jest, ale dobra. Nieźle. Tacher idzie. Kiedyś taczka była tam. W piątym boksie. A teraz jest Ebi w piątym boksie. Jest Ebi w piątym boksie, a taczka teraz jest tutaj. Ja wam pokażę. W tamtym roku było... Tutaj było... W tym roku jest tak. Zero przejazdu, zero nic. Tu coś są baloty, tutaj jest słoma, tam jest cały siana. No i do dachu. Dobra, to wszystko na dziś. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Hej.